Nadszedł koniec programu Bezpieczny Kredyt dwa procent. Nadchodzi nowy program rządowy Mieszkanie na Start. Co o tym programie wiemy? Zapraszam na film. Dzień dobry, kłania się Adam Matusik z Money for You. Program rządowy Bezpieczny Kredyt dwa procent dobiegł końca. Był to program, który no, dokonał rewolucji na polskim rynku kredytowym i przy okazji na polskim rynku nieruchomości, o czym jeszcze powiem. Skorzystały z tego programu dziesiątki tysięcy kredytobiorców. Wiele z nich oczekiwało, że w nowym roku zostaną dosypane pieniądze do puli tego programu. Niestety to się nie wydarzyło. Wiemy już teraz na pewno, Bezpieczny Kredyt dwa procent dobiegł końca. Żeby trochę mm, zachęcić do tego, żeby jednak nie rezygnować z ubiegania się o kredyt hipoteczny i żeby spełnić pewne obietnice, które były w kampanii wyborczej, rząd zapowiedział nowy program Mieszkanie na Start. W dalszej części opowiem o szczegółach tego, co wiemy na dzień dzisiejszy. W tym miejscu chciałbym również powiedzieć, że Bezpieczny Kredyt dwa procent zajął również mocno ekspertów, w tym naszą firmę Money for You, co sprawiło, że mieliśmy sporą przerwę w publikowaniu materiałów na YouTube, za co przepraszam. Teraz wracamy, będziemy regularnie publikować na tym kanale, więc zachęcam do oglądania, do subskrypcji. Również Money for You będzie aktywne w innych social mediach. Regularne informacje będą się pojawiały na naszym Facebooku i na Instagramie. Również krótkie filmy będziemy publikować na TikToku. Jeśli Państwo chcecie mieć dostęp do bieżących informacji, bo filmy na YouTube będą się pojawiały dwa razy w miesiącu, jeśli chcecie mieć bardziej bieżące informacje, najszybsze, to zachęcam do tego, żeby się zapisać na naszą listę mailingową. Wystarczy wysłać krótkiego maila o treści mieszkanie na start na adres mailowy, który się w tym momencie wyświetlił tutaj na dole ekranu i będziecie Państwo dodani do naszej listy mailingowej i na bieżąco będziecie wiedzieli wszystko o nowym programie. A teraz wracając do, do bieżących spraw, najpierw będę chciał trochę podsumować program Bezpieczny Kredyt dwa procent, powiedzieć, co w moim przekonaniu wyszło, a co nie wyszło. Następnie będę chciał powiedzieć, jak program Bezpieczny Kredyt dwa procent wpłynął na rynek nieruchomości, bo jest to bardzo istotne. Następnie powiem trochę o mieszkaniu na start, a dokładnie o tym, co wiemy na dzień dzisiejszy, co wiemy z konferencji prasowych nowego ministra, któremu te sprawy przypadły w udziale. Na koniec będę chciał Państwa poinformować o nowych wakacjach kredytowych oraz o zmianach Funduszu Wsparcia Kredytobiorców. Myślę, że jest to bardzo ważne dla tych osób, które być może borykają się w jakiś sposób z problemami ze spłatą raty kredytu, no bo stopy procentowe mamy nadal wysokie. Ok, zaczynamy.
Bezpieczny kredyt dwa procent. Czy to był dobry czy zły program? Można już podsumować w tym momencie i stwierdzić, że na pewno bardzo popularny. To znaczy złożono około stu dwóch tysięcy wniosków do końca grudnia. Do końca grudnia banki przyjmowały wnioski. Było wiadomo w pewnym momencie, że środki się skończą, bo program był bardzo popularny. Na tą chwilę około sześćdziesiąt tysięcy z tych stu dwóch tysięcy wniosków, około sześćdziesiąt tysięcy zostało sfinalizowanych w formie umów kredytowych. Te wnioski ciągle się procesują. One będą się procesowały przez styczeń, zapewne luty, więc tych umów będzie, liczba tych umów będzie wzrastała i widać, że program będzie, no już jest określony jako bardzo popularny. Był to program hojny, więc jest to wcale nie dziwne, że był popularny. W momencie, kiedy go powoływano, przewidywano, że w dwa lata, dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwa tysiące dwudziestym czwartym, około czterdzieści tysięcy osób z niego skorzysta. W jeden rok skorzystało sześćdziesiąt tysięcy. No, program hojny, dziesięć lat dopłat, dopłaty wysokie. Łatwo było stosunkowo dostać ten kredyt, oczywiście jeśli udało się przepchnąć przez kolejkę w bankach. Łatwo było dostać, bo kryterium zdolnościowe zostało obniżone w stosunku do zwykłych kredytów. Tak? Około trzydzieści pięć procent lepiej była liczona zdolność, dlatego masa osób, które dotąd nie mogły z takich programów skorzystać, nie mogły skorzystać z klasycznego kredytu hipotecznego, no bo wysokie stopy procentowe sprawiają, że zdolność jest liczona gorzej, że potrzeba większej zdolności na nawet niewielką kwotę kredytu hipotecznego. Dzięki temu programu, programowi i jest to jego wyraźny, chyba największy plus, osoby, które normalnie by kredytu hipotecznego nie dostały, mogły go dostać i go otrzymały. I to jest, wydaje się, największy plus tego programu. Minusów niestety jest więcej. Przede wszystkim duży wpływ na rynek nieruchomości, o czym jeszcze powiem. Negatywny o tyle, że ceny bardzo mocno wzrosły i szczególnie negatywny wpływ ma to na osoby, które no nie mogły skorzystać z tego programu, bo na przykład dysponowały już jakimś prawem własności, nie łapały się na ten program i nagle się okazywało, że to mieszkanie, które chcieli kupić, kosztowały dużo więcej. Ja jeszcze do tego tematu wrócę. Druga sprawa jest taka, że program był źle ukierunkowany, źle stargetowany. Nie było żadnego kryterium dochodowego. Osoby zamożne, które mogły skorzystać z tego programu w normalnych warunkach, by wzięły kredyt hipoteczny na wolnym rynku. Tak korzystały z tego programu bez żadnych ograniczeń. Też tak naprawdę nie było sprawdzane to, czy nie mamy własności nieruchomości za granicą. O ile w przypadku polskich obywateli to nie był problem, jeszcze stosunkowo mało Polaków posiada nieruchomości za granicą, a szczególnie pierwsze nieruchomości, to w przypadku obcokrajowców, gdzie nie było żadnych tutaj ograniczeń, jeśli chodzi o nabywanie nieruchomości przez obcokrajowców, tak naprawdę obywatel Wietnamu czy obywatel Tanzanii mógł nabyć taką nieruchomość i nikt nie sprawdzał, nie było mechanizmów do tego, czy nie ma nieruchomości gdzie indziej, na przykład w obcym kraju, tak? Szczególnie to dotyczyło obywateli Ukrainy, tak? Czyli można było mieć nieruchomości za granicą i skorzystać z tego programu. Nie było, może inaczej, było kryterium wiekowe, ale ono było bardzo liberalne, czterdzieści pięć lat. To wszystko sprawiło, że program trafiał do bardzo szerokiej rzeszy osób i zachwiało to poważnie rynkiem. Więc największa zaleta tego programu, osoby, które normalnie nie mogłyby ze, z przyczyn zdolnościowych dostać kredytu hipotecznego, miały tą wyjątkową szansę, żeby dostać. I też osoby, które normalnie miałyby problemy ze spłacaniem rat, dzięki tym dopłatom rządowym mogły mieć swoją pierwszą nieruchomość, pierwsze wymarzone mieszkanie. Jest to wielki plus. Minus za szeroki program, źle stargetowany, przez co wpłynął negatywnie na rynek nieruchomości. Więc to jest moje podsumowanie, jeśli chodzi o program Bezpieczny Kredyt dwa procent. Jeszcze jedna uwaga, dobrze rozpisany program nie może trwać pół roku. Znaczy, jeśli program trwa pół roku i się kończy, to znaczy, że coś jest z nim nie tak. Odpowiedzialna polityka kredytowa, wsparcia mieszkalnictwa powinna być rozpisana na lata. Więc coś tu nie zagrało i ten program no, nie bez powodu został skończony. Osoby, które z niego skorzystały, w mojej opinii są szczęściarzami. Dobrze, że skorzystały z tego programu. Ja zachęcałem naszych klientów, klientów Money for You, żeby skorzystali z tego programu i widać, że to była słuszna decyzja, że te osoby według mnie będą wygrane dzięki tym bardzo hojnym dotacjom. Teraz jak ten rynek nieruchomości, jak rynek nieruchomości zachował się pod wpływem bezpiecznego kredytu dwa procent? W tym kredycie mieliśmy pewne maksymalne kwoty, za które można było nabyć mieszkanie. siedemset i osiemset tysięcy, tak? siedemset tysięcy dla singla, osiemset tysięcy dla pary. I przede wszystkim było to ukierunkowane na małe mieszkania, na mieszkania jedno-, dwupokojowe. Ceny tych mieszkań błyskawicznie wzrosły. Błyskawicznie. To znaczy od razu od pierwszego lipca, jak ruszył program, to od razu w lipcu mieliśmy problem z niedoborem mieszkań. To jest rzecz, o której mówiłem na naszym kanale w maju, w czerwcu. Osoby, które nie zarezerwowały sobie mieszkań, od razu zaczęły mieć problem, od razu podaż się ograniczyła. Ceny wzrosły naprawdę znacząco. Ja mam dane z rynku i wtórnego, i pierwotnego, najnowsze, które uśredniają ceny i nawet to uśrednienie, które obejmuje zarówno małe nieruchomości jedno-, dwupokojowe, jak i trzy-, cztero większe domy, i tak wskazuje na duży wzrost cen mieszkań. A jeśli chodzi o kawalerki i mieszkania dwupokojowe, to ten wzrost jeszcze jest dużo większy. Więc jeśli weźmiemy pod uwagę duże miasta, największy wzrost na rynku wtórnym zanotował Kraków. Rok do roku mamy trzydzieści jeden procent w górę. trzydzieści jeden procent w górę na, na mieszkaniu na rynku wtórnym. No to, to się wydaje nieprawdopodobne, tak? Warszawa dwadzieścia trzy procent.
Wrocław dwadzieścia cztery procent. Nie będę już cytował wszystkich miast. Generalnie w każdym większym wojewódzkim mieście ceny wzrosły minimum o dziesięć procent. W miastach tych największych o ponad dwadzieścia procent. Na rynku pierwotnym te statystyki są podobne, czyli na przykład w Warszawie dwadzieścia jeden procent, w Krakowie dwadzieścia pięć procent. To są naprawdę znaczące i to nie są normalne ceny nieruchomości, bez tego programu to by się nie wydarzyło. Na tą chwilę wygląda na to, że ceny będą się przez pewien czas stabilizowały, no bo program się skończył, część tego popytu nam odejdzie. Też warto tu jeszcze powiedzieć, że osoby, które nie zdążyły załapać się na ten program, one nie dostały tak naprawdę szansy przygotowania się do tego programu w dużym przypadku, więc została spora grupa osób. My mamy takich klientów, bo prowadzimy listę mailingową, gdzie mamy jakieś sto trzydzieści osób zapisanych na informacje na temat bezpiecznego kredytu dwa procent. Bardzo wiele z tych osób nie zdążyło nabyć swojego pierwszego mieszkania, bo musiały się do tego przygotować, uporządkować swoje sprawy finansowe. Dlatego mówię, że pół roku programu to nie jest odpowiednie. Ale te osoby już prawdopodobnie nie nabędą tego mieszkania albo będą miały z tym realny problem. Więc część tego popytu nam odpada. Teraz powinna nastąpić stabilizacja część nieru-, cen nieruchomości przez pewien czas. Jednak już pojawił się nowy program. Pojawił się, pojawiła się zapowiedź programu Mieszkanie na Start. I jest to realizacja obietnic wyborczych. Przed chwilą mieliśmy wybory parlamentarne. Polityka niestety dosyć mocno wpływa na rynek, na gospodarkę. Dużo programów, w tym Bezpieczny Kredyt dwa procent, jest przygotowany gdzieś z myślą o wyborcach, o wyborach. Mieszkanie na Start to jest program, który z kolei jest realizacją obietnic opozycji przed dojściem do władzy. Tak sławny bezpieczny kredyt zero procent. Mieszkanie na Start będzie tą ideę prawdopodobnie realizować. Na razie mamy zapowiedzi z konferencji prasowych nowego ministra, pana Hetmana, który opowiedział o pomyśle. Pomysł teraz ma być konsultowany również ze specjalistami i w połowie roku program Mieszkanie na Start ma wejść w życie. W połowie roku, czyli mamy teraz przestrzeń kilku miesięcy, gdzie rynek nieruchomości powinien się stabilizować, aczkolwiek, o czym zapewne szerzej będę mówił w kolejnym materiale na naszym kanale, możliwa jest obniżka stóp procentowych, która znowu ten rynek gdzieś tam podbije, podniesie. O tym zachęcam, następny materiał na kanale będzie na temat stóp procentowych. Na tą chwilę lekka stabilizacja i wejście nowego programu. Czym jest Mieszkanie na Start? Jakie są zapowiedzi? O co chodzi w tym programie i czym on się różni w stosunku do bezpiecznego kredytu dwa procent? Zmiany są takie, że program będzie Trochę inaczej ułożony, to znaczy on będzie dużo bardziej stargetowany. Widać po założeniach tego programu, że on jest ukierunkowany po pierwsze na osoby o niższych dochodach, czyli wprowadzone zostaje kryterium dochodowe. To, czego nie było w bezpiecznym kredycie, kredycie dwa procent. Tylko osoby, które mają nie za wysokie zarobki, co nie oznacza, że niskie, ale nie za wysokie, będą mogły skorzystać z tego programu. Co to oznacza? No oznacza, że na przykład singiel nie będzie mógł zarabiać, przynajmniej w pierwszej wersji, która na razie jest materiałem z konferencji prasowej, nie ma jeszcze projektu ustawy. Będziemy to monitorować i informować Państwa na bieżąco, jak się taki pojawi i analizować oczywiście. Singiel nie może zarabiać więcej niż dziesięć tysięcy brutto. Jeśli weźmiemy parę bez dzieci, to osiemnaście tysięcy brutto to jest maksimum. Para z jednym dzieckiem dwadzieścia trzy tysiące brutto i tak dalej, i tak dalej. I teraz mamy to kryterium dochodowe. Czy dziesięć tysięcy brutto na singla to jest dużo czy mało? No jest to powyżej średniej krajowej, tak? Ale nie są to niskie zarobki, nie są to wysokie zarobki. Gdzieś to kryterium jest ułożone powyżej średniej krajowej, żeby program gdzieś w miarę szeroko funkcjonował, ale nie za szeroko. Więc widać, że jest dążenie do ograniczenia jednak ilości beneficjentów. Dalej, na co należy zwrócić uwagę? To jest program bardziej prorodzinny i niestety niekorzystny dla singli, może inaczej, mniej korzystny dla singli, a dużo, dużo bardziej korzystny dla dużych rodzin. Czyli program jest ułożony, tak szczerze mówiąc, pod pary z trójką dzieci. To znaczy para z trójką dzieci na tym programie zyska najwięcej. Singiel najmniej. Po pierwsze, dlaczego tak jest? Wejdźmy w szczegóły. Singiel ma jako jedyny ograniczenia wiekowe. I to już nie będzie czterdzieści pięć lat jak w bezpiecznym kredycie, tylko teraz to ograniczenie będzie do trzydziestego piątego roku życia. Czyli wracamy do starych ograniczeń, które były w mieszkaniu dla młodych na przykład. trzydzieści pięć lat. Ale to dotyczy tylko singla. Już jeśli wychodzimy na pary i pary z dzieckiem, no to nie, to ma nie być kryterium dochodowych. Dlaczego jeszcze singiel jest tutaj poszkodowany? Będą ograniczenia w kwocie kredytu zależne od ilości osób w gospodarstwie domowym, czyli singiel dostanie najmniej. Maksymalnie na tą chwilę przynajmniej, może się to zmieni, dwieście tysięcy złotych. Co to jest dwieście tysięcy złotych w skali podwyżek na rynku nieruchomości? No to nie muszę Państwu tłumaczyć, jest to bardzo mało. Ale rodzina z trójką dzieci może się ubiegać o sześćset tysięcy, czyli o tyle, ile para w poprzednim programie.
Dodatkowo rodzina z trójką dzieci jako jedyna, zakładam, że jak będzie ich więcej, czwórka albo piątka dzieci, no to to jest to samo, ale ta trójka minimum, jako jedyna dostanie bezpieczny kredyt zero procent, czyli oprocentowanie kredytu na zero, tylko oni to dostaną i jako jedyni będą mogli mieć własność nieruchomości, bo cel programu, który się pojawia, jest taki, żeby duża rodzina mogła powiększyć swoją nieruchomość. Czyli jeśli mamy dwójkę dzieci i jeden z małżonków, jedna z osób z pary ma jakąś własność nieruchomości, no to nie może przystąpić do programu Mieszkanie na Start. Przynajmniej na dzień dzisiejszy takie jest kryterium. Ale jeśli ma trójkę dzieci i ma jakąś własność nieruchomości, to już może, bo w zamyśle chodzi o powiększenie, e, powiększenie nieruchomości, większy komfort tej rodziny. E, Jak będzie w praktyce, zobaczymy, to jest na, na razie tylko założenie. E, Jeśli chodzi o oprocentowanie, e, to singiel otrzyma półtora procent, czyli mieliśmy bezpieczny kredyt dwa procent, tutaj singiel dostanie lepsze oprocentowanie, półtora procent, ale no niestety tylko dwieście tysięcy. Para bez dzieci czterysta tysięcy i też oprocentowanie półtora procent. I teraz jak mamy dzieci, to obniża się oprocentowanie z jednym dzieckiem jeden procent, z dwójką dzieci pół procent i zwiększa kwota kredytu. Z jednym dzieckiem czterysta pięćdziesiąt tysięcy, z dwójką dzieci pięćset tysięcy. Więc widać wyraźnie, w którą stronę to się wychyla. Singiel za dużo nie dostanie, para jak ma dzieci dostanie więcej. I teraz jeśli singiel ma dostać maksymalnie dwieście tysięcy, to ja sobie tak wyobrażam, aczkolwiek to nie padło na razie, że wkład własny musi zostać zwiększony. Czyli pamiętacie Państwo, w bezpiecznym kredycie dwieście tysięcy złotych maksymalna kwota wkładu własnego. Więc ja zakładam, że teraz no to nie będzie dwieście tysięcy, tylko więcej, bo singiel z tymi dwustoma tysiącami złotych i z wkładem własnym dwieście tysięcy, czyli razem czterysta, no to w Warszawie, a cytowałem Państwu, jakie są teraz wzrosty cen nieruchomości, czy w Krakowie, czy we Wrocławiu będzie miał bardzo realny problem z nabyciem nieruchomości, więc być może ta pula wkładu własnego zostanie powiększona. Ważna rzecz, której jeszcze nie wiemy, to jest, jak będzie liczona zdolność kredytowa. Bo tak jak mówiłem, największym plusem, tym, co sprawiło, że osoby mniej zamożne, czy też no po prostu nie zarabiające tak dużo, e, mogły skorzystać z programu Bezpieczny Kredyt, było lepsze liczenie zdolności. Jak tu będzie liczona zdolność? Tego nie wiemy. To będzie istotne. To są takie najbardziej istotne rzeczy, które wiemy na tą chwilę, jeśli chodzi o mieszkanie na start.
Program na pewno i tak będzie popularny. Mówi się, że będzie przewidziany na pięćset milionów złotych do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli tak naprawdę na pół roku, bo on ruszy w połowie roku, i że może objąć pięćdziesiąt tysięcy beneficjentów. Więc będzie tak, że skorzysta pewnie sporo osób, ale to już nie jest aż taki hojny program. Te dopłaty będą do mniejszej kwoty kredytu, więc to nie będzie aż tak spektakularne. Ale program wchodzi, warto się nim interesować. Będziemy Państwa informować na bieżąco. Ja bardzo mocno zachęcam do tego, żeby zostawić nam Państwa adres mailowy, napisać do nas na ten adres mailowy, który się wyświetlił na dole i będziemy Państwa informować, dołączymy Państwa do listy mailingowej, gdzie na bieżąco wszystkich naszych klientów obecnych czy potencjalnych, czy nawet takich, którzy nigdy nie zostaną naszymi klientami, bezpłatnie będziemy informować o tym, o wszystkim, coś nowego się pojawi, jeśli chodzi o mieszkanie na start. Bo program, mimo tego, że ma pewne ograniczenia, to dalej prawdopodobnie będzie jedynym funkcjonującym programem wspierającym kredyty na pierwsze mieszkanie lub w przypadku rodzin z trójką dzieci na kolejne mieszkanie, który funkcjonuje na rynku. Więc warto o tym wiedzieć, no i myślę, że też warto z niego skorzystać, a dopłaty dalej mają być na dziesięć lat, czyli może będą do mniejszej kwoty kredytu, ale dalej na dziesięć lat i przy niższym oprocentowaniu. Więc szczególnie jeśli Państwo macie dzieci, to dalej to jest program dla Was. I oczywiście kwestia zdolności, będziemy naszych klientów przygotowywali do tego, żeby ten kredyt dostali. My w Bezpiecznym Kredycie mieliśmy skuteczność bliską stu procent, jeśli chodzi o otrzymanie, otrzymywanie przez naszych klientów kredytów hipotecznych, więc polecamy się. Teraz kolejny temat, wakacje kredytowe i Fundusz Wsparcia Kredytobiorców. Co się w tym zmieni? Wakacje kredytowe to jest taki program, który miał ulżyć kredytobiorcom, no, którzy w momencie, kiedy stopy procentowe w Polsce bardzo mocno poszły w górę, od praktycznie zera do poziomu przekraczającego sześć procent, prawie do siedmiu procent, no i nie radzili sobie z ratami kredytów. Więc taka propozycja się pojawiła, żeby w każdym kwartale kredytobiorca, który ma takie problemy, a przynajmniej mówi, że takie problemy ma, mógł jednej raty nie płacić. Do tego dodatkowo zaczęto rozwijać Fundusz Wsparcia Kredytobiorców, który finansują banki, mają taką obowiązkową składkę, na którą muszą się składać i ten fundusz w założeniach, które były, no już dotyczył takich osób, które rzeczywiście mają realne problemy. I teraz wakacje kredytowe, no, które gdzieś zmniejszały zyski banków, zostaną utrzymane.
Czyli ten pomysł nie zostanie zlikwidowany, będzie kontynuowany. Różnica, która się pojawiła, jest taka, że wszystko wskazuje na to, że również zostanie wprowadzone kryterium dochodowe i będzie to polegało na tym, że jeśli chcemy skorzystać z wakacji kredytowych, to dotąd każdy mógł z tego skorzystać. Skorzystało z tego połowę kredytobiorców, również tych o wysokich dochodach, no bo jeśli rząd daje, no to, to się bierze, jest to jasne. Tutaj będzie trochę to ograniczone, nie możemy przekroczyć, nasza rata musi tak naprawdę odpowiadać za przynajmniej trzydzieści pięć procent naszego dochodu. Przynajmniej za trzydzieści pięć procent dochodu naszego gospodarstwa domowego, czyli wszystkich osób, czyli łączymy dochód na przykład nasz i naszego partnera, partnerki i ta rata musi przekraczać trzydzieści pięć procent, żebyśmy mogli skorzystać z wakacji kredytowych. Taka jest podstawowa, najważniejsza różnica. W pierwszym kwartale, ponieważ no, ta ustawa, ta zmiana w ustawie jest procedowana, zmienił się rząd, więc wygląda na to, że będzie można skorzystać z wakacji kredytowych w marcu. Ale w kolejnych kwartałach już sobie wybieramy miesiąc i po jednym miesiącu z każdego kwartału, jeśli spełniamy to kryterium, możemy skorzystać. Ostatnia rzecz, o której bym chciał powiedzieć, a uważam, że bardzo istotna, to jest Fundusz Wsparcia Kredytobiorców. Dotąd to było narzędzie takie, bym powiedział, dla osób rzeczywiście z dużymi problemami finansowymi, bo było od początku w nim kryterium, że przynajmniej pięćdziesiąt procent naszych dochodów musi stanowić nasza rata kredytu. Czyli jeśli zarabiamy cztery tysiące złotych na rękę, to rata musi być przynajmniej dwa tysiące złotych, żebyśmy mogli z tego skorzystać. Tam były jeszcze dodatkowe kryteria, z których można było skorzystać, na przykład jak straciliśmy pracę, to już nie, nie podlegaliśmy pod to kryterium dochodowe, ale straciliśmy pracę, więc mogliśmy skorzystać z tego funduszu. To było popularne, ale niespecjalnie. Dużo osób o tym nie wiedziało. Fundusz ma jedną zaletę, którą chce wykorzystać nowy rząd. To jest, ma sporo pieniędzy w sobie. W tym momencie leży tam prawie dwa miliardy złotych, bo banki się złożyły przez dwa lata na taką kwotę, składały się w dwa tysiące dwudziestym drugim, składały się w dwa tysiące dwudziestym trzecim i będą się składały w dwa tysiące dwudziestym czwartym na kolejne dwa miliardy złotych. Co sprawi, że pieniędzy jest na tyle dużo, że logiczne gdzieś się wydawało, że należy z tych pieniędzy skorzystać. No i pomysł jest taki, żeby to zliberalizować. Czyli dotąd było tak, że było to kryterium dochodowe dosyć ostre, pięćdziesiąt procent raty to nasze dochody, tak. Teraz będzie tak, że to kryterium z pięćdziesięciu procent spada do czterdziestu procent. Czyli wystarczy, że rata stanowi czterdzieści procent naszych dochodów, już możemy z tego skorzystać. Dotąd było tak, że mogliśmy przez trzy lata trzydzieści sześć miesięcy dostać wsparcie do raty naszego kredytu maksymalnie dwa tysiące złotych przez trzy lata. I potem trzy lata dostawaliśmy to wsparcie, dwa lata przerwy i po dwóch latach zaczęliśmy spłacać bez żadnych procent dodatkowych, bez oprocentowania to spłacanie, aż przez lat dziesięć i jeszcze ostatnie dwa lata mogły zostać umorzone. I to się wydawało hojne. A teraz ma być tak, że będziemy mogli to spłacać, to znaczy zyskamy nie trzydzieści sześć rat, tylko dopłatę przez czterdzieści miesięcy, czyli jeszcze trochę więcej, maksymalnie nie dwa tysiące, ale dwa i pół i będziemy mogli to spłacać nawet przez dwieście miesięcy. Czyli podsumowując, to wsparcie w ramach Funduszu Wsparcia Kredytobiorców będzie jeszcze bardziej hojne, będzie bardziej rozległe, więcej osób będzie mogło skorzystać i zdecydowanie osoby, które mają problemy ze spłacaniem kredytu, których rata kredytu stanowi znaczącą część dochodu gospodarstwa domowego, powinny z tego skorzystać, powinny się tym interesować. My też będziemy starali się naszych klientów, osób, które się dopiszą na naszą listę mailingową, na bieżąco o tym informować, bo wydaje mi się, że zarówno wakacje kredytowe, jak i właśnie Fundusz Wsparcia Kredytobiorców będzie bardzo ciekawą opcją, żeby zaoszczędzić trochę pieniędzy, tak? Żeby po prostu w naszym budżecie domowym zostało trochę więcej środków. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że informacje, które Państwu przekazałem, takie podsumowanie bezpiecznego kredytu dwa procent, parę słów o rynku nieruchomości, opowiedzenie o podstawach informacji na temat mieszkania na start oraz myślę też interesujące dane dotyczące planowanego, planowanych wakacji kredytowych i planowanego rozszerzenia Funduszu Wsparcia Kredytobiorców. Mam nadzieję, że to było dla Państwa interesujące. My te wszystkie informacje staramy się gdzieś tam powtarzać i na bieżąco naszym klientom przekazywać, więc zachęcam do obserwowania naszych social media. Będą kolejne filmy na YouTube, będą informacje na bieżąco dwa razy w tygodniu na naszym Facebooku, Instagramie Money for You. No i oczywiście lista mailingowa. Zachęcam serdecznie, staramy się być na bieżąco. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania dotyczące kredytu hipotecznego albo tego, jak się przygotować do tego kredytu hipotecznego, jak się przygotować do mieszkania na start już teraz. Być może mieliście Państwo taką sytuację, że chcieliście skorzystać z bezpiecznego kredytu dwa procent i nie zdążyliście, nie udało się Wam. No, trochę byłoby głupio, gdyby drugi raz taka sytuacja nastąpiła, więc warto się przygotować już teraz. Już w styczniu, w lutym warto wziąć się za to, żeby być gotowym na lipiec, kiedy prawdopodobnie program Mieszkanie na Start ruszy, więc zachęcamy do kontaktu. Wystarczy do nas napisać maila albo zadzwonić. Numer telefonu nasz również jest dostępny. Ja jestem do Państwa dyspozycji i cały zespół Money for You. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie.